Witajcie na kanale Strefa Wojska. Widzowie, słyszycie właśnie Strefę Wojska z przyszłości. Ten film nagrałem dwa dni temu. Miał on mieć zupełnie inny wstęp. Mówiłem w nim między innymi to, że jestem teraz na płycie lotniska w Radomiu i zapraszam do śledzenia moich relacji z Airshow na mediach społecznościowych. No ale niestety wiecie, co się stało. Airshow zostało odwołane. Straciliśmy pilota oraz jednego jastrzębia, czyli F szesnaście. Natomiast umowa modernizacyjna jest faktem i w tym aspekcie materiał jest dalej aktualny, ale mam kilka uwag. Po pierwsze, jak mówię w odcinku, że mamy czterdzieści osiem maszyn, to pamiętajcie, że już czterdzieści siedem. Co do kwoty umowy, to zapewne będzie ona aneksowana i zostanie pomniejszona z racji mniejszej ilości samolotów do modernizacji, ale to sprawa teraz trzeciorzędna. Mimo wszystko zapraszam Was, widzowie, do tego materiału i mam nadzieję, że coś dobrego z niego wyniesiecie. Zatem pogadajmy, co spotka nasze wielozadaniowe F szesnaście. Obecnie posiadamy tylko czterdzieści osiem F szesnaście, trzydzieści sześć w wersji C, czyli jednomiejscowej, i dwanaście w wersji D, czyli dwumiejscowej. Powiedziałem tylko, bo uważam to za duży błąd, że przez tyle lat nie dokupiliśmy kolejnych egzemplarzy, co patrząc na innych użytkowników tych maszyn było w zasadzie normą. Mogliśmy się skusić chociażby na używane samoloty, jak to zrobili Rumuni, pozyskując w ten sposób blisko pięćdziesiąt egzemplarzy. No ale nasi rządzący z różnych opcji politycznych takiej decyzji nie podjęli. Polskie F szesnaście zostały zakupione w dwa tysiące trzecim roku za ponad trzy miliardy dolarów. W pokonanym polu pozostał francuski Mirage dwa tysiące oraz szwedzki Gripen. Przylot Jastrzębi do Polski miał miejsce w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące ósmym. Reprezentowały wtedy naprawdę bardzo nowoczesny wariant pięćdziesiąt dwa plus, nazwany też Advance. Tu dodatkowa informacja dla Was. Kiedy mówi się na przykład o zakupie F szesnaście wersji Block siedemdziesiąt czy siedemdziesiąt dwa, to różnica polega głównie na innych silnikach. Blok pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt to samoloty wyposażone w silniki od General Electric, a pięćdziesiąt dwa czy siedemdziesiąt dwa to wersja, która ma silnik Pratt and Whitney. Zatem my mamy samoloty wyposażone właśnie w te jednostki napędowe. Taka decyzja była o tyle zasadna, że były one montowane w rzeszowskich zakładach tej amerykańskiej firmy, która obecnie wchodzi w skład korporacji R T X. Poza tym w polskich F szesnaście znajdziecie stację radiolokacyjną A P G sześćdziesiąt osiem V dziewięć, zintegrowany system walki radioelektronicznej A I D W S czy możliwość stosowania konformnych zbiorników paliwa. Poza tym nasze samoloty mogą używać różnego typu uzbrojenia, jak pociski powietrze-powietrze amraam czy Sidewinder. W ciągu kilkunastu lat służby były one oczywiście modernizowane także pod konkretne zadania i tu przede wszystkim trzeba wymienić dostosowanie ich do przenoszenia pocisków manewrujących JASSM. W ramach tego małego upgrade'u Jastrzębie otrzymały ulepszony system walki elektronicznej czy system łączności. Pierwszy raz JASSM kupiliśmy w dwa tysiące czternastym roku w liczbie czterdziestu sztuk. Ostatni naprawdę potężny kontrakt na kilkaset egzemplarzy podpisaliśmy w zeszłym roku i będzie on realizowany w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące trzydziestego. Jest to wersja E R o zasięgu około tysiąca kilometrów.
choć mam nadzieję, że zakupimy także wersję X R o zasięgu ponad tysiąc pięćset kilometrów. No ale wracajmy do naszych Jastrzębi. No więc widzowie, jak sobie policzycie, nasze samoloty nie są specjalnie stare i nie mają nawet dwudziestu lat. No ale bądźmy szczerzy, technologia poszła bardzo do przodu i na przykład posiadany obecnie radar już znacząco odstaje od najnowszych rozwiązań. Podobnie jest system walki elektronicznej. Zatem modernizacja M L U, czyli mniej więcej w połowie cyklu życia, jest trochę konieczna, jeśli chcemy zachować naprawdę wysoki poziom możliwości Jastrzębi i jak najwyższy poziom gotowości operacyjnej. Pamiętajcie też o husarzach, które za chwilę do nas przylecą. Jeśli mają być solidnym partnerem dla F trzydzieści pięć, to także muszą prezentować odpowiedni poziom techniczny, choćby w zakresie wymiany danych. W ten sposób dotarliśmy, widzowie, do czasów obecnych. O samej genezie powstania F szesnaście V, czyli pakietu modernizacyjnego dla używanych jednostek, nie chcę się specjalnie rozgadywać, dlatego powiem wam najważniejsze założenie tego programu. Ma on ulepszyć samolot tak, aby pod względem możliwości był na poziomie nowych F szesnaście Block siedemdziesiąt i siedemdziesiąt dwa. Oczywiście, jeśli wdrożycie cały pakiet zmian, bo jest on elastyczny i wcale nie trzeba od razu modyfikować każdego elementu. My zdecydowaliśmy się na bardzo szeroko idące zmiany, aczkolwiek nie wzięliśmy wszystkiego, co było dostępne, ale o tym więcej za chwilę. Umowę na modernizację podpisaliśmy trzynastego sierpnia w Wojskowych Zakładach Lotniczych numer dwa w Bydgoszczy, które są jednym z kluczowych elementów kontraktu. Na wydarzeniu mogliśmy zobaczyć ministra Obrony Narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza czy inspektora Sił Powietrznych generała Ireneusza Nowaka. W tle mogliśmy podziwiać jeden z egzemplarzy F szesnaście, który przejdzie modernizację o numerze czterdzieści osiemdziesiąt. Jest to wersja dwumiejscowa, która przybyła do Polski w lutym dwa tysiące siódmego roku. No to cóż takiego zawiera cały ten kontrakt? Polskie F szesnaście otrzymają zupełnie nowy radar A N A P G osiemdziesiąt trzy Sabre, działający w technologii A S A. To jeden z najważniejszych punktów modernizacji. Może on śledzić do dwudziestu celów zarówno powietrznych, jak i lądowych oraz morskich na dystansie maksymalnym około trzystu kilometrów. W porównaniu z radarem A N A P G osiemdziesiąt jeden, który znajdziemy w polskich F trzydzieści pięć, ma on posiadać siedemdziesiąt procent wspólnych części, jak i ponad dziewięćdziesiąt procent wspólnego programowania. Kolejnym kluczowym elementem zmian będzie zmodernizowany system walki elektronicznej. A zgoda Departamentu Stanu obejmowała dwie opcje, ale już wiemy, że wybraliśmy wersję od L trzy Harris, czyli A N L Q dwieście pięćdziesiąt cztery V jeden Viper Shield, który jest rozwinięciem już działającego w Jastrzębiach systemu tej klasy. Według producenta najnowsza odmiana jest lepiej przystosowana do współczesnych zagrożeń, jak i skuteczniejsza w zakłócaniu systemów wroga. W dodatku Viper Shield ma być łatwy w modernizacji poprzez zaprojektowanie w otwartej architekturze, czyli wymieniacie poszczególny element na nowszy, wpinacie go do całości, uzyskując w ten sposób wydajniejsze rozwiązanie. Zostanie także zmodernizowany komputer misji M M C, Do najnowszego wariantu siedem tysięcy A H. Nowa opcja jest lżejsza, zajmuje mniej miejsca, a przy tym ma większą moc obliczeniową i pamięć. Zmiany dotkną także awionikę poprzez montaż wyświetlacza C P D, który znacznie ułatwia pilotowi dostęp do informacji uzyskanych między innymi dzięki radarowi. Wszystkie obrazy są prezentowane w wysokiej rozdzielczości. Celem tej zmiany było znaczne zwiększenie świadomości sytuacyjnej pilota i odciążenie go zadaniami, których było więcej przy starszej wersji wyposażenia kabiny. Sterujący samolotem otrzyma także wyświetlacz nahełmowy J H M C S dwa, który zapewnia lepszą widoczność dla pilota i ułatwia stosowanie uzbrojenia kierowanego. W ramach rozwoju naszych F szesnaście pozyskamy także najnowszej generacji zasobniki rozpoznania obrazowego R T X M S sto dziesięć, który pozyskuje dane niezależnie od pory dnia i nocy oraz przesyła je w czasie rzeczywistym. Modernizacji do nowszej wersji zostaną objęte także zasobniki obserwacyjno-celownicze A N A A Q trzydzieści trzy Sniper A T P. Zamontowany zostanie nowy fotel katapultowy, a poza tym zmianom zostanie poddany także system samoobrony, identyfikacji swój obcy, środki łączności czy wymiany danych. To szczególnie ważne w kontekście współpracy F szesnaście z F trzydzieści pięć, czy z systemem zarządzania naszą obroną powietrzną, a więc I B C S. Z lepszym F szesnaście będziemy mogli używać także nowych typów uzbrojenia. Chodzi między innymi o pociski amraam w wersji sto dwadzieścia D trzy. Są one wyraźnie lepsze od obecnej dostępnej odmiany, a więc sto dwadzieścia C osiem. Jest tu większy zasięg czy lepsze zabezpieczenie przed systemami walki elektronicznej. Co prawda jeszcze ich nie mamy na stanie, ale w kwietniu tego roku Departament Stanu U S A wyraził zgodę na sprzedaż ich do Polski w liczbie do czterystu pocisków. Maksymalna kwota kontraktu ma wynieść miliard trzysta milionów dolarów. Na pokładzie znajdziemy też system auto G C S. Dużo by o nim gadać, ale jest to genialne rozwiązanie, które już nieraz uratowało życie pilota, no i oczywiście maszynę. W skrócie, jeśli dojdzie do utraty przytomności, na przykład z powodu przeciążenia, a samolot zostanie skierowany w kierunku Ziemi, to auto G C S uruchomi ostrzeżenie o możliwym zderzeniu. Jeśli nie będzie reakcji, to nastąpi automatyczne poziomowanie maszyny i przejęcie kontroli aż do momentu, kiedy pilot odzyska świadomość. Proste, a zarazem niesamowicie skuteczne narzędzie. Widzicie więc, widzowie, że zmiany są naprawdę daleko idące. Pełny pakiet F szesnaście V obejmie także modyfikacje płatowca, które wydłużają resurs z ośmiu do dwunastu tysięcy godzin. Wiemy już jednak, że w naszym przypadku takich zmian nie będzie. Według naszego wojska stan samolotów jest na tyle dobry, że nie potrzeba robić w tym kierunku większych prac. Zostaną tylko wymienione przedłużnice C S L w jednomiejscowym wariancie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nasza flota Jastrzębi wylatała łącznie ponad sto tysięcy godzin. Daje to średnio dwa tysiące godzin na samolot. Teraz zapewne średnia ilość wynosi ponad dwa i pół tysiąca godzin. W związku z tym faktyczne przedłużenie resursu, choć mile widziane, nie jest niezbędne dla służby F szesnaście przez kolejne dwadzieścia i więcej lat.
W ramach umowy będzie się także sporo działo na ziemi. Mianowicie kontrakt przewiduje między innymi budowę symulatorów dla nowej wersji V, a także magazyny wraz z częściami zamiennymi, które mają zabezpieczyć wieloletnie używanie F szesnaście oraz magazyny na części wrażliwe. Musicie bowiem wiedzieć, że nasza zgoda Departamentu Stanu na części do samolotów zawierała tak zwaną górkę, czyli wnioskowaliśmy o zakup większej ilości kluczowych elementów. Na przykład mogliśmy kupić nie czterdzieści osiem radarów Sabre, a pięćdziesiąt osiem. Jest więc solidny zapas, który można wykorzystać na przykład w przypadku awarii sprzętu. Nie wiadomo na sto procent oczywiście, czy faktycznie pięćdziesiąt osiem jednostek pozyskaliśmy, ale można z dużym prawdopodobieństwem założyć, że jest ich w zamówieniu więcej niż czterdzieści osiem. Co do harmonogramu modernizacji, to trzeba przyznać, że jest dość odległy. Mianowicie pierwsze prace na jednym egzemplarzu wersji C i D rozpoczną się w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Trzeba jednak od razu powiedzieć, że wszystkie czterdzieści osiem samolotów będzie zmodernizowane w Polsce, w Wojskowych Zakładach Lotniczych numer dwa w Bydgoszczy, gdzie miało miejsce podpisanie umowy. Następnie te dwie jednostki polecą do U S A, gdzie przejdą niezbędne testy w locie i odbiory. Jeśli nie będzie problemów, to pozostałe prace ruszą do dwa tysiące trzydziestego roku i potrwają aż do dwa tysiące trzydziestego ósmego, więc średnio w ciągu roku nasze wojsko będzie otrzymywać od czterech do pięciu zmodernizowanych samolotów. Plus jest taki, że kolejne egzemplarze nie będą musiały już latać do U S A. Wszystkie testowe loty po modernizacjach będą się odbywać na terenie naszego kraju. Dlaczego cały proces potrwa tak długo? Po pierwsze, jak już mówiłem na początku, nie mamy wystarczającej ilości maszyn, aby większą liczbę wysłać od razu do modernizacji, a jednocześnie mieć dalej zabezpieczoną przestrzeń powietrzną. Poza tym ogólnie na świecie jest problem z łańcuchami dostaw i nie wszystkie elementy są szybko dostępne. Prawdą jest też to, że część rozwiązań dopiero wchodzi do produkcji, która potrzebuje czasu, mówiąc kolokwialnie, na rozkręcenie. Choćby zamówiony przez nas system walki elektronicznej Viper Shield produkowany jest od września zeszłego roku. Teraz dotknijmy jednego z bardziej wrażliwych publicznie tematów, a więc ceny. Za wszystko zapłacimy trzy miliardy osiemset milionów dolarów netto, choć zgoda Departamentu Stanu z zeszłego roku określiła maksymalny pułap na poziomie siedmiu miliardów trzystu milionów dolarów. Pamiętam cały ten zgiełk w mediach, który został wywołany tą informacją, choć wiadome było, że cena ostateczna będzie wyraźnie mniejsza. Nie tylko dlatego, że w toku negocjacji zawsze jest zbijana, ale także dlatego, że pakiet zawierał podwójne rozwiązania dla takich samych potrzeb. Tu mam na myśli choćby system walki elektronicznej czy komputery misji. Oczywiste jest to, że dwóch rozwiązań nie zakupimy, więc ta cena ponad siedmiu miliardów dolarów musi wyraźnie spaść. To okazało się prawdą i płacimy blisko pięćdziesiąt procent mniej. Czytałem, że część z Was porównuje cenę modernizacji F szesnaście do choćby ostatniego kontraktu na trzydzieści dwa F trzydzieści pięć. W związku z tym, skoro cena podobna, to lepiej dokupić F trzydzieści pięć albo sprzedać F szesnaście i kupić nowy typ myśliwca, najlepiej stricte przewagi powietrznej jak Eurofighter czy F piętnaście X.
No i jednak się z tym nie zgodzę. Po pierwsze widzowie, według wiceministra M O N Pawła Bejdy około pięćdziesiąt procent wartości kontraktu zostanie w Polsce. W ramach niego W Z L numer dwa zyska nowe kompetencje i jeszcze bardziej zwiększy swoje możliwości obsługi i remontu F szesnaście. A przypominam, że polski zakład już teraz zajmuje się także obsługą amerykańskich F szesnaście w Europie. Ta umowa zatem to także inwestycja w polski przemysł. Poza tym umowa na F trzydzieści pięć ma ponad pięć lat, więc teraz za taki sam zakres zapłacilibyśmy wyraźnie więcej. Inflacja robi swoje, więc nie ma sensu porównywać tych dwóch rzeczy. No i nasz ówczesny rząd nie zdecydował się na żadne umowy offsetowe, więc za kupienie samolotów piątej generacji nasz przemysł w zasadzie nic nie zyskuje. No i czas oczekiwania na kolejne F trzydzieści pięć także będzie spory. A F szesnaście mamy tu i teraz, ale trzeba podnieść ich możliwości, aby lepiej wykonywały swoje zadania. Co do nowego typu samolotu, to wprowadzenie go do służby zajmie sporo czasu, pomijając jeszcze czas dostaw. Koszt też będzie dużo większy, bo to wymaga zbudowania całego ekosystemu wokół nich. Zatem jakby nie patrzeć, moim zdaniem cena jest, że tak to ujmę dyplomatycznie, dopuszczalna. No i w ramach niej jest przecież także budowa magazynów i pakiet części zamiennych, które wykorzystamy w przyszłości. No i oczywiście symulatory. Myślę więc, że nie ma co narzekać na tę sumę. Podsumowując, czy warto? Myślę, że tak. Nasze F szesnaście to maszyny w kwiecie wieku z nie tak dużym nalotem i nieinwestowanie w nie po tylu latach rozwoju kompetencji serwisowych uważałbym za duży błąd. Na podstawie dostępnych informacji wnioskuję, że umowa jest dobrze skonstruowana i dba także o nasz przemysł w postaci W Z L numer dwa. Ulepszony F szesnaście będzie też prostszy i tańszy w eksploatacji. Amerykańskie sokoły będą jeszcze długo latać na świecie, a też zapewne macie świadomość, że w U S A już rozpoczęły się dyskusje o kolejnej wersji Block osiemdziesiąt. Te samoloty mają naprawdę niesamowite możliwości dostosowawcze do nowych rozwiązań. Przez co myślę, że jeszcze długo pozostaną z nami, a to oznacza, że będą nowe możliwości dla naszych jastrzębi. No i dobrnęliśmy do końca. Czekam na wasze opinie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!